Witajcie, moi kochani. Słuchajcie, jestem pod wrażeniem tego, co się wydarzyło wczoraj i w dalszym ciągu się dzieje. To znaczy ten post w community, gdzie się wspieramy w naszych życzeniach, słuchajcie. Tam aż było gorąco. <laughs> Pięknie, naprawdę, wspaniale. Wszyscy współpracowali, że tak powiem, w manifestacji. Już wiem, że już dzisiaj się niektórym spełniły życzenia. Cieszę się bardzo. No i przede wszystkim chciałam wszystkim podziękować, którzy wspierali moje życzenie. Jeszcze się co prawda nie spełniło, ale ja wierzę, że z Waszą energią, z Waszą pomocą na pewno dojdzie to do skutku i oczywiście będziecie powiadomieni, jeśli tylko to życzenie się spełni, kochani. Wiecie co, dzisiaj zrobimy takie krótkie czytanko. Mam nadzieję, że krótkie dla Was, żeby Was tutaj nie zanudzić. Kto o Tobie dzisiaj myślał i może co myślał? Jestem bardzo ciekawa, co nam wyjdzie w kartach. Ach, a póki zacznę, kochani, nasze community zostało zasilone nowymi kartami po polsku. I znowu od Agnieszki. Słuchajcie, Agnieszka po raz drugi wysłała nam cudowne karty. To są Anioły Światła od Diana Kupa i Tarot Wróżka. Ja muszę sobie je najpierw oczyścić, się z nimi połączyć i tymi kartami następnym razem zrobię czytanie. Także Aguniu, wielkie, wielkie dzięki. To jest tak miło, naprawdę. Przede wszystkim bezinteresownie, bo mam... Oj, coś by było spadło, a nieważne. No to jak spadło, to niech leży, nie? Także jeszcze raz, Agnieszko, dziękuję bardzo. Ok, to co, kochani, to zaczynamy i zobaczymy, kto dzisiaj o Tobie myślał i jeśli myślał, to co myślał. <laughs> Okej. To ruszamy. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie odnośnie, kto o Tobie myślał i jeśli tak, to co myślał. Ok, to ruszamy. A, już się zaczyna. Pan Bucek chyba nie widział, jak Agnieszka dzisiaj pracowała i jeszcze każe jej się schylać i ćwiczyć tutaj jogę podłogową. Już nie.
Kto o Tobie dzisiaj myślał? Królowa Mieczy. Już Wam mówię. Pierwsza osoba, która dzisiaj o Was myślała, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, to jest <clears throat> Królowa Mieczy. Dla niektórych panów, którzy to oglądali, to może być Wasza ex, bo mamy kartę żeńską. Dla pozostałych <clears throat> to może być przyjaciółka, to może być niekoniecznie matka, ale przyjaciółka, może siostra, może szefowa. Aczkolwiek z kartą kochanków <clears throat> muszę powiedzieć, że to jest osoba, która żywi do Was uczucia. To mogą być właśnie siostrzane, przyjacielskie. W każdym razie ta kobieta dzisiaj bardzo mocno myślała o Waszej więzi, o tym, że są uczucia między Wami, mogą być tęsknoty. No i z trójką kielichów, co myślała? Myślała o tym, że czy może już się nawet skontaktowała, żebyście gdzieś poszli, żebyście poświętowali, żebyście się razem pobawili. I tutaj z kartą śmierci może być tak, że to jest osoba, z którą nie macie już jakiś czas kontaktu, może się zerwała przyjaźń i coś między Wami jakby się zakończyło, ale śmierć zawsze pokazuje nowy początek. Więc jest pewna osoba w Twojej energii, która myśli o Tobie, która ma uczucia do Ciebie i która po tym, jak między Wami zakończyła się może przyjaźń, chce wyjść z propozycją spotkania się. Ok. Czy zobaczymy następną? Tak. Mamy pazia mieczy. Ten to wyskoczył. To może być dziecko. To może być dziecko, które również, podobnie jak ta królowa mieczy, jest, <clears throat> może być spod znaku powietrza, ale nie musi. W każdym razie ten paź mieczy to może być Twój syn, to może być ktoś, młodszy brat, w każdym razie ktoś młodszy albo ktoś, kto jest bardzo młodej energii.
Który może być nawet starszy, ale zachowuje się jak dziecko. Tak czy siak, to jest osoba, która Was na co dzień obserwuje, kochani. Zobaczymy dalej. Uj. Wiecie co? Tutaj jest osoba, która Was obserwuje. To może być, mówię, dziecko, to może być, nie wiem, Wasz młodszy partner na przykład, czy Wasz partner, który, ex-partner, załóżmy, który był młodszy od Was albo jest młodszy. <laughs> W każdym razie ta osoba, będąc w takiej niedojrzałej energii, będzie chciała wyjść do Was, bo znowu mamy pazia kielichów, czyli znowu ta niedojrzała energia. W każdym razie to jest ktoś młodszy, czy ktoś z młodą energią. Będzie chciał coś osiągnąć, jeśli chodzi o Was. Myślał o tym, że jakby to zrobić, co zrobić, aby znowu nawiązać kontakt z Wami. Abyście znowu może zaufali. Tu słyszę o zaufaniu. I ta osoba myślała dzisiaj o tym, aby wyjść do Was z uczuciami, coś Wam podarować. Dlaczego? Ponieważ ta osoba bardzo mocno cierpi przez Was, nie ma nocy, ma noce nieprzespane, takie bardzo destrukcyjne myśli i tak dalej. Ok. Kto następny? No, to już nam się położyło. I znowu mamy pazia monet, mamy słońce i mamy diabełka. Jeszcze jedną kartę. I dziewiątka buław. Znowu mamy pazia. Pazia monet. To jest taka energia bardzo powolna. To jest również, może być, mówię, wasze dziecko, młodszy brat, albo też <clears throat> ktoś, dla którego byliście szczęściem, czy jesteście szczęściem. To jest, mówię, znowu niedojrzała energia, aczkolwiek ten ktoś nie jest jakiś narwany, tylko raczej ma poukładane w głowie. Chociaż na tą chwilę, mówię, może mieć pracę, wiecie, może robić jakieś szkołę, studia, bo to jest młoda osoba znowu.
I co ta osoba myślała? Ta osoba myślała dzisiaj o Tobie właśnie jako o szczęściu. Jeśli jesteś matką, siostrą czy partnerką, to ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że jesteś naprawdę szczęściem, że jesteś w życiu tej osoby. Ale ta osoba, i tu oczywiście nie z wszystkimi będzie rezonować, mam nadzieję, że z niewieloma, ta osoba jest na tą chwilę bardzo przeciążona energetycznie. Dlaczego? Ponieważ jest w jakichś uzależnieniach. I słuchajcie, to może być, ona jest przywiązana do jakiegoś nałogu, do jakiejś sytuacji, do grupy ludzi. Wiecie co, ja słyszę sektę, ja słyszę alkohol, ja słyszę prochy, gry hazardowe, to może być wszystko. I to jest tak to ciąży na tej osobie, że ona naprawdę myślała o tobie, że tylko ty możesz tej osobie pomóc na tą chwilę. Ok. Przesuwamy do góry i patrzymy dalej. Kto jeszcze? Kto jeszcze dzisiaj myślał o tobie i jeśli tak, to co? Mamy na razie takie, oprócz tej królowej, ja wiem, na co niektórzy z Was czekają, <laughs> ale na razie mamy młode energie, niedojrzałe, ja bym to tak powiedziała, niedojrzałe energie, no i tą królową mieczy. Okej. Uj. No teraz to Wam się może bardziej będzie podobać. <laughs> Słuchajcie, z siódemką mieczy mamy kogoś, kto pojawia się i znika. Kto przyjdzie, narobi hałasu i później go nie ma. Ktoś, kto zawsze zostawia sobie furteczkę otwartą. I właśnie taka osoba dzisiaj o Tobie myślała. Z ósemką monet ta osoba myślała o tym, że chciałaby pracować nad spełnieniem swoich marzeń w stosunku do Ciebie, że chciałaby, aby te marzenia, które ma, chciałaby nad tym popracować i aby taka nowa szansa, bo z asem monet, żeby się narodziła między Wami nowa szansa, że chciałaby nowego początku właśnie, jeśli chodzi o uczucia, o to spełnienie marzeń. Chce pracować ta osoba nad tym, aby To, co jest między Wami, prowadzić w taką bardzo mocną, stałą energię. As monet to jest stabilizacja, zakotwiczenie, stabilizacja emocjonalna, uczuciowa, jak i finansowa, czyli praktycznie taka karta rodziny. To patrzymy jeszcze, czy ktoś jeszcze myślał. <clears throat> Kto jeszcze i co myślał o Tobie? Wiecie co, tu mamy osobę taką ognistą, ale taką pełną energii, ale bardzo przeciążoną. Ktoś myślał o Tobie jako o osobie stabilnej, której ta osoba, która właśnie o Tobie myśli, za mało dała. Nie dała Tobie tyle, ile potrzebujesz. Może tutaj słyszę, może Cię okradła. Pewna osoba, która mogła Cię okraść <clears throat> w przeszłości, na tą chwilę myśli o tym, jak bardzo ją to obciąża. Jak nie może sobie poradzić. Tutaj też słyszę, niekoniecznie musisz wiedzieć, że zostałaś okradziona właśnie przez tą osobę. I na tą chwilę ona toczy wielką walkę i bardzo mocno zastanawia się nad tym, czy Tobie to o tym powiedzieć. Czy ruszyć w Twoim kierunku. Bije się bardzo z myślami, nie wie, co zrobić. Ma problem z dokonaniem wyboru. Tak czy siak, tą osobę bardzo mocno obciąża ta sytuacja. Nie wiem, kto to jest. Może jeszcze jedną, dwie karty. Może ktoś nam się pokaże. Chyba że już wiesz, że była taka sytuacja, no to wierz mi, że tak, to może być jakaś znowu mamy, słuchajcie, pazia buław. I to, co powiedziałam na początku, to jest ktoś takiej ognistej energii, ktoś taki napalony, rozpalony. Ktoś, kto ciągle jest w biegu. To może być też ktoś młodszy, to może być nawet Twoje dziecko. To może być młodszy kolega z pracy. Ale to jest ktoś, kto dużo jeździ autem. Pokazuje mi się niebieskie, szare auto.
I właśnie ta osoba, która mogła Cię z czegoś okraść, to nie musi być zaraz coś finansowego, na tą chwilę bardzo ją to obciąża i jeszcze się zastanawia, czy Ci to powiedzieć, a jeśli wiesz, jak ma to zrobić, żeby ruszyć w Twoją stronę. Ale tutaj wygląda na to, że ta osoba ruszy w Twoją stronę, że będzie poddana właśnie sądowi. I wiecie co? Pokazała się jeszcze Królowa Kielichów. Jeśli jesteś spod znaku wody, rak, skorpion bądź ryby, to to będzie do Ciebie pasowało. I teraz zastanów się, wiecie co? Ty jesteś dla tej osoby, która z czegoś się okradła, czy może Cię rozczarowała, nie wiem, ale tu jest taka bardzo duże brzemię takiego właśnie zranienia. I ta osoba teraz sobie zdaje sprawę z tego, że praktycznie tyle miłości, co Ty masz w sobie, tyle bezinteresowności, a ta osoba tak Cię zraniła. Właśnie mówię, na tą chwilę zastanawia się mocno, jak ruszyć, czy ruszyć. Jeśli nie wiesz o czymś, co ta osoba zrobiła przeciwko Tobie, no to właśnie ona się mocno zastanawia, aby Ci to powiedzieć. Ok, robimy ostatnią osobę. Zobaczymy, czy nam się jeszcze coś pokaże. Uj. Ktoś, kto Cię bardzo zranił, ale to albo jest bardzo zraniony. Czekajcie. Ok. Były mąż, była żona, która Cię bardzo zraniła. Praktycznie trzy miecze w serce, ból straszny. Rozwaliła całe małżeństwo, całą tą waszą stabilizację. W tej chwili ta osoba płacze, cierpi bardzo, wie, że zawaliła na całej linii, że i nie widzi szans. Dla tej osoby ty jesteś królową monet, czyli tą stabilną, uziemioną i to właśnie często okazuje matkę i żonę ta karta. Z dziewiątką kielichów. Ta osoba, ten twój były mąż, to może być też, wiecie co, ojciec nawet, który was mocno zranił. W każdym razie osoba to może być też ekspartnerka.
Ale to jest właśnie ktoś, kto rozpierdzielił całą Waszą stabilizację, kto Cię zranił bardzo uczuciowo i rozwalił całą Waszą stabilizację, całe małżeństwo, to Wasze szczęście. I w tej chwili ta osoba bardzo cierpi i zastanawia się, czy są jakieś szanse. Na tą chwilę ona nie widzi żadnych szans, aczkolwiek Ty, jako królowa monet, w tym rozkładzie jesteś w stanie jeszcze dać tej osobie szansę, aby wróciła znowu ta pełna harmonia uczuciowa, aby z dziewiątką kielichów, no to jest praktycznie w każdym kielichu znajduje się jakiś dar, więc do takiego spełnienia właśnie uczuciowego i stabilnego właśnie takiego życia rodzinnego, emocjonalnego. Ok. To co teraz? To teraz jeszcze weźmiemy znaki zodiaku. Zobaczymy, jakie znaki jeszcze mogą rezonować, ale mamy dziesiątkę. 10 dni, 10 tygodni, jeśli to jest ktoś, z kim nie miałaś od 10 dni urwany, ktoś tutaj w tym czytaniu. Dziesiątka może mieć znaczenie. Co jeszcze? To jeszcze? Mamy bliźniaki, bliźnięta, 3 tygodnie, trójeczka, 3 miesiące. Mamy byka, dwójka. Mamy czwóreczkę i mamy jedynkę. Nie wiem, jeszcze, dobra, jeszcze dwie mam wyciągnąć. Mamy dziewiątkę i mamy skorpiona, ósemeczka. Kochani, to ja zostawiam tak to czytanie. Napiszcie mi, czy idziecie w rezonans. I jeszcze dziękuję Wam za lajki. Udało nam się ponad 500, a to jest rzadkość. Dziękuję, dziękuję. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam i do jutra. Pa!